Cześć moi drodzy, witam w kolejnym dniu. Kolejna noc na Sardynii na dziko. Tak widzieliście we wcześniejszych naszych relacjach, czy w tym vlogu nawet, nie wiem jak ktoś tam poukłada. Stoimy sobie na takim fajnym parkingu. Dzisiaj mamy niedzielę, 12 października. Już w tej chwili 21 stopni. Ja sobie kawkę piję tam na tym stołeczku właśnie, ale złapałem kamerę w tym momencie, bo się wszyscy zbierają do wyjazdu, a już wam powiem, gdzie jadą. I tym razem Asia mnie zostawia, wybrała się z ekipą. No ja mam niestety trochę pracy i muszę poprasować, żeby nie było, że człowiek tylko podróżami żyje. Muszę popracować. Zresztą Adaś z Betty też zostaje, a reszta jedzie, <clears throat> słuchajcie, do Groty Neptuna. Do Groty Neptuna. Mówisz, że mnie zostawiasz, tak? I jedziesz sobie z całą resztą.
Na parę chwil.
No dobrze, mam nadzieję, że tu widzą ładną relację zrobisz z Groty Neptuna. A wszyscy, słuchajcie, żeby była jasność, jadą bękiem. Jadą bękiem. Ja nie wiem, jak tam to wszystko będzie, ale się ładuj się, żebyś miała gdzie siąść. Dobra. Ja tu jako przewodnik jeszcze wejdę, pokażę wam tą całą ekipę, całą bękową ekipę. O, tak to właśnie wygląda. W końcu Benek ma normalną wagę. Normalną. Bo to auto nigdy jest takie niedocenione, tak jeździ niedoważone, niedoważone, a w końcu w tej chwili. No, 3,499.
Tak, a plus Rita.
Tak. Dobra, no to co, słuchajcie, miłej zabawy.
Nie, tu masz tą.
Miłej zabawy i róbcie relacje na Instagrama, będę oglądał.
Odjeżdża właśnie Tomek. Przywiózł nas tutaj bękiem, najdalej jak mógł nas przywieźć, skąd ruszymy właśnie na naszą dzisiejszą wycieczkę do groty Neptuna. Ale już same widoki, jakie się rozpościerają tutaj przed nami, są niesamowite. Zobaczcie. Jest już bardzo ciepło, no pomimo, że godzina jest dosyć wczesna, ale jest już fantastycznie. Powiem Wam jeszcze szybciutko, patrząc na ten przecudny widok, takie praktyczne informacje. To do groty można dostać się łodzią z portu w Alghero około 30-40 minut. Po drodze można podziwiać klify Capo Coccia albo zejść po słynnych schodach, tak jak my będziemy to właśnie robić. To wyzwanie, ale myślę, że damy radę i podołamy temu. Oczywiście warto zabrać ze sobą, słuchajcie, buty.
Ja mam adidaski, plecak z wodą, mam też koszulę jeansową, chociaż jest ciepło, zobaczcie. Tak się ubrałam na dzisiejsze wyjście, no bo może być w grocie chłodniej. A bilety kupujecie oczywiście online, najlepiej sprawdźcie sobie wcześniej godzinę. I czy w ogóle grota będzie otwarta, bo są takie informacje, że jeżeli poziom wody jest wysoki, no to grota może być na przykład nieczynna, więc warto to wiedzieć. Pod nami stateczek, który sobie przypłynął z Alghero i przywiózł ludzi, którzy zrezygnowali z tej wspinaczki. Poniekąd nie wiedzą, co stracili, ale my też nie wiemy, co straciliśmy, płynąc tutaj właśnie takim stateczkiem, bo to też na pewno jest inna przygoda, więc jeżeli kiedyś będziemy tu jeszcze raz i do groty na pewno się wybierzemy, to żeby było urozmaicenie, to ruszymy po prostu statkiem. Wyobraźcie sobie grotę, w której woda ma kolor turkusu, a skały wyglądają, jakby ktoś je ręcznie wyrzeźbił miliony lat temu. To właśnie Grota Neptuna, jedno z tych miejsc, które na żywo robi dużo większe wrażenie niż na zdjęciach. Jak widzicie, chętnych nie brakuje.
Daleko są nasi?
Przed nami też jest taka kolejka, więc dosyć wolno będzie to chyba szło.
Są kryształy, wszystko.
Stalagmity i stalaktyty. W środku groty jest chłodno, trochę tajemniczo i cicho. Tylko krople wody spadają z sufitu, a echo brzmi oddechem morza. Największe wrażenie robią podziemne jeziora Lama Mora. Ma słoną wodę, bo łączy się z morzem przez szczeliny w skale. Ciekawostka, grotę odkrył przypadkiem rybak w XVIII wieku. Podobno wcześniej nikt nie miał pojęcia, że tu w ogóle coś takiego istnieje. Aga została bohaterem naszej wycieczki, bo tak gnała do przodu, że aż przewodnika odsunęła i chciała go minąć, żebyśmy mogli być wszędzie pierwsi. Jesteś po prostu za swoim mężem bohaterem naszych wyjazdów.
C'est continuellement de la mer, de l'extérieur à l'intérieur de la grotte.
Patrz. Bohaterski kamper. Co? Bohaterski kamper. No i jeszcze jedno, niektóre stalaktyty mają ponad 200 tysięcy lat. Natura tu naprawdę odwaliła kawał dobrej roboty. Nastała pora wracania. No to teraz schodami w górę. Idziemy. Na szczycie zobaczymy, kto najwięcej będzie dyszał.
Kolejne stopnie pokonane. Już ich całkiem sporo. Zadyszka też coraz lepsza. Ale widok jest taki. To pode mną. I tak idzie wysoko, wysoko, wysoko. Czuję się jak kozica górska. Wszyscy dotarliśmy, cała banda wyspinała się. Wiecie, jak to mówią, w drodze na szczyt nie spodziewaj się, że będzie łatwo.
Finish. No.
Pani nas chce zaprosić na następną chyba wyprawę.
No, finish. Ale widzisz, pani nawet nie zauważyła, że byliśmy.
Tak. Ona nie widzi, że jesteśmy zmęczeni, cali mokrzy po prostu i chce nas wysłać jeszcze raz. Nikt się nie zgodził. <laughs> Zmierzamy właśnie na miejsce, gdzie Tomasz pozostawił Benka. No i odwiezie nas teraz z powrotem. Jeszcze trochę drogi przed nami. Miało być za zakrętem, tylko Tomasz nie powiedział, za którym zakrętem. A ja mam, słuchajcie, zatkane ucho od różnicy wysokości, od ciśnienia i wszystko mi się odbija w mózgu, to co mówię. Nie jest to za przyjemne uczucie, ale widok mi rekompensuje. A tam przede mną widać też kolejną z wież. Jak już wam wcześniej mówiłam, te wieże służyły do komunikowania się i dawania informacji pozostałym, że trzeba się przygotować do obrony. A teraz po kolei pakujemy się w drogę powrotną. Dzisiejszy dzień spędzamy na plaży Spiaggia di Mugoni.
Spiaggia.
Ten włoski niby taki melodyjny, ale w moim wykonaniu to brzmi trochę jeszcze topornie.
Spiaggia di Mugoni. No.
<laughs> Haha, widzisz?
<laughs> Spiaggia di Mugoni.
Spiaggia di Mugoni. Zazwyczaj, słuchajcie, woda tutaj jest spokojna jak jezioro, ale dzisiaj trochę siły charakteru pokazuje nam. Trochę mamy wiatru. No i supujemy dzisiaj o tak sobie na siedząco. Mam nadzieję, że troszeczkę się uspokoi, to jeszcze spróbuję swoich sił i postawię tutaj jakieś swoje pierwsze kroki na tym naszym sprzęcie.
A jak się uda, to po południu może pontonem popłyniemy jeszcze tam w stronę Groty Neptuna. Bo Mariusz z Sandrą popłynęli, mówią, że jak wrócą, to możemy sobie wziąć pontonik i przepłynąć.
No.
Ale jak na październikowy czas, to pogoda rewelacyjna.
Nie no, rewelacja, rewela. Rewela.
Zobaczcie, ile ludzi jest dalej.
Woda jest tak ciepła jak w lipcu, kurde, w Chorwacji.
No, może nie tak ciepło jak w lipcu.
Nie, no nie gadaj, nie gadaj. Tu jest ciepła, bo tam była chłodniejsza. Tam była...
Maria, bo ty mnie tu chcesz utopić z tym sprzętem naszym.
Nie, nie, ja zaraz się ten... Kładę właśnie. O.
Jezus Maria, kołysze mną jak nie wiem.
No bo fala, delikatna fala jest nieduża, delikatna. Kupiliśmy takiego supa, słuchajcie. Nie kosztował majątek, bo naprawdę jakieś 1000 chyba 90 złotych. Ale jest szeroki, ma 90 cm szerokości, jest długi, nie wiem, chyba ze 3,30 ma. I powiem wam, że rewelacyjnie się pływa na nim. Ja wczoraj nawet ustałem przy mojej wadze, to jest nie lada wyczyn. Chociaż jeszcze Adaś...
Widzowie nasi to widzieli, bo ja cię nagrałam i pokazałam, ale jak ja stałam na tym supie, to już tak, to już nie miał kto pokazać.
A, to widzisz. To już nie miał kto pokazać, dobra. Ale jak ty stoisz na tym mniejszym, no to tu żaden wyczyn dla ciebie na tym. Ale Adam jeszcze i tak mówi, że jest za mało napompowany, bo jeszcze jak stanę na środku, to jeszcze gdzieś się przygina. A mówi, że powinno być tak napompowane, że po prostu on się nie powinien nawet ugiąć, nie?
Nie ma leżenia plackiem, nie ma leżenia plackiem, bo co chwilę coś się dzieje. No w tym momencie, jak tu jesteśmy trochę dalej, to wydaje mi się, że te fale się zrobiły takie spokojne.
No spokojniejsze, no.
I tam bym wam pokazała daleko z przodu, ktoś pływa na supie i całkiem, całkiem mu to idzie. Ale ja myślę, że na moje możliwości to <laughs> jednak w tym momencie jeszcze za bardzo faluje, chociaż i tak wam pewnie kamera tego nie pokazuje. Ale zobaczcie, ta plaża jest po prostu fantastyczna, między innymi dlatego, że macie tutaj dużo drzew, są sosny piniowe, a te drzewa to nie wiem, czy to są jakieś takie eukaliptusowce, czy co to jest.
Nie wiem, co to jest, ale spoko.
Takie ma podłużne listeczki, więc tak mi się to kojarzy.
No i tam na Instagramie pytali widzowie nas też, czy ten parking, co tu stoimy właśnie przy tej plaży, czy jest darmowy. Tak, jest darmowy i to jest takie miejsce, gdzie możecie wyciągnąć stołeczek, możecie wyciągnąć stolik, grilla i tak dalej. Czyli nie jest to taka miejscówka na dziko, że podjeżdża policja po prostu i...
Nie taka dziko-dzika.
Tak, że podjeżdża policja i po prostu nie możecie nawet wyciągnąć stolika, nawet wycieraczki.
Są tu też toalety płatne 1 euro.
Tak. Przy restauracji oczywiście toalety są. Przy tym beach barze. Do wczoraj był grill. Do wczoraj był grill, ale już go schowali dzisiaj, już nie będzie. I jeszcze z tamtej strony, o ja się odwrócę. Z tamtej strony też jest beach bar i tam w tej chwili Tomek z Agą i z Konradem poszli właśnie na jakieś piwko i coś przekąsić.
Tak, poszli gdzieś tam na jakiś obiadek.
No. A my, że dieta, że dieta, no to
Dieta, dieta, biedny Mario nie chodzi do restauracji.
nie chodzę po knajpach.
Wczoraj jadłem dopiero o godzinie 19.
Naprawdę?
No.
Ale zrobiłam ci kanapkę, tylko jej nie zjadłeś.
Nie zjadłem, bo nie byłem głodny.
No. I zobaczcie, woda jest czyściusieńka, pomimo tego, że pod nami jest piasek. Ale ona się w ogóle tak, ten piasek nie unosi się tak, żeby mulić tą wodę jakoś, nie?
Nie, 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 nie.
No.
Znaczy ona się w ogóle fajnie wybarwia. Ja gdzieś jak to słońce troszkę będzie pod innym kątem, to przylecę dronem i pokażę wam z drona, jak to wygląda.
Po wczorajszych szaleństwach na tej plaży dzisiaj wszyscy mają chill, nie?
No.
Ale wczoraj cała nasza grupa była atrakcją dla wszystkich, tak.
Dla całej plaży.
Bo to, co wyprawialiśmy z tymi słupami, próby pływania na nim po prostu były rewelacyjne, ale najbardziej to się śmiać chciało z Marcina Balucha, który pierwszy raz tak miał do czynienia z słupem, załadował cały swój youtuberski sprzęt i nawet z brzegu nie ruszył, wszystko się utopiło razem z nim.
Kamerę sobie postawił na tym. <laughs> Fajnie to wyglądało. A to zobaczycie u nich na vlogu.
Wróciliśmy z plaży, no to teraz musimy jeszcze posprzątać zabawki. Część ekipy już pojechała na nową miejscówkę, to Adaś też już jest gotowy i też zaraz pojedzie, a nam zejdzie trochę więcej czasu, no bo dłużej dzisiaj postanowiliśmy relaksować się na plaży niż reszta. Pełno piachu mam tu naniesione, ale zaraz ogarniemy. Państwa paluchy gotowe, jadą. Do zobaczenia za chwilę. Właśnie wyjechaliśmy już z plaży. Mario, jak ta plaża się nazywa?
Spiaggia di Muggia. Spiaggia di Muggia.
<laughs> Dobra, <laughs> wystarczy, że on wam powiedział. Nastąpiło lekkie przetasowanie. Adaś, Bielski Karawaning i Betty poczekali na nas tutaj chwilę. I jedziemy my na dwa kampery, a tam pojechały do przodu ile? Trzy?
3.
Trzy. Trzy. Jeszcze po drodze mamy ochotę zatankować wodę. Jak się uda, to zatankujemy. A to się okaże. Mamy pineskę, którą podesłał Tomek z Insta Van Life, więc zobaczymy, czy damy radę natankować tam wodę.
Po drodze zatrzymaliśmy się, żeby dotankować sobie wody do kamperów. Tu stoi jeden, tu stoi Adaś z Beatką. A pineskę podesłał nam Tomek, także super. No i tutaj takiego kraniku mamy pociągniętego węża i się nalewamy. Pokazywało nam, że brakuje 20%, ale Kartago ma chyba inne przeliczniki, bo to 20% zadziwiająco długo trwa, więc być może dzisiaj nie kąpałabym się z innego powodu. Nie z braku ciepłej wody, ale z braku po prostu wody.
Znowu wpierdol, no.
A Adaś skromnie przyniósł sobie tylko tutaj banieczki, bo mówi, że to jest święcona woda, to on tylko do herbaty będzie używał.
Banieczki tylko. Tak. Proste ze źródła, tylko do herbatki będzie.
Tylko do herbatki, tak. A ja będę po prostu w źródlanej wodzie będę się kąpać. Może mi się zmarszczki rozprostują. Prawie już jesteśmy na naszej miejscówce Spiaggia Izimanu albo Ezimanu.
Ezimano.
Dajcie mi tam tę wskazówkę, bo już nie sprawdziłam, jak się czyta dokładnie w żadnym czacie, <laughs> ani nigdzie indziej, więc to jest moja interpretacja tej nazwy. Tylko nie wiemy dokładnie, gdzie to mamy chyba pojechać.
Nie, no wiemy, jak nie wiemy.
Tak? Aha, bo ja wyłączyłam u nas nawi, a jedziemy za Adasiem. Więc widzę, że kręcimy się tu.
Przez takie wsie jedziemy.
Zobaczcie, takie to opuszczone. W ogóle jak się jeździ tutaj po Sardynii, to mam...
Zobacz, zobacz. Tak.
No czekaj, Mario wam pokaże.
No, de facto to wszystko tak wygląda. Chciałeś powiedzieć, że jak się jeździ po Sardynii.
Tak, jak się jeździ po Sardynii, to mamy trochę wrażenie, jakby ta Sardynia była taka trochę opuszczona, wyludniona. No, mało tu jest takich zabudowań, ale czasami właśnie się wjeżdża w takie no nie wiem, no to nie są nawet miejscowości. No skupisko kilku domków i one wyglądają tak opuszczone, takie rozpadające się, wiecie, trochę zaniedbane, nawet trochę bardziej może <laughs> zaniedbane. I generalnie tutaj, przejeżdżając z poprzedniej miejscówki tu, to właściwie chyba raz tylko jechaliśmy przez jakąś mieścinkę, czy jakby to nie nazwać, tam gdzie...
Kieruj się na południowy zachód. Następnie ostro w lewo.
O coś tu Adam, nie wiem.
Nie, ona... Adaś, bo ona pokazywała tam, a tu się chyba wracasz w to samo miejsce.
Widzicie, mamy tu problemy z tą pineską i z nawi.
Przed chwilą szła tu, tędy.
No, czasami nie ma lekko tymi kolosami się gdzieś tam złożyć.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Ale dobrze, że tu nie ma Za wielkiego ruchu i w sumie to nic się nie dzieje, jak nawet się gdzieś...
Ale muszę wam powiedzieć, że Kartago ma bardzo duży skręt. Na tak duże auto to ten skręt jest no niesamowity, bo ja już się chyba w dwóch czy trzech miejscach takich właśnie tak jak teraz obracałem i on praktycznie na dwa razy, kurczę, to nasza Tesla, kurde, to się musi nauczyć skręcać.
No, Tesla ma mały skręt, tak, w porównaniu do wszystkich naszych samochodów, no to Tesla wygląda najsłabiej, a tu jedziemy taką drogą, że aż nie da się mówić.
Podobno to jest taka plaża, gdzie stoimy 5 metrów od, albo inaczej, stoimy na miejscu, gdzie jest 5 metrów do plaży.
No ale ciekawe, czy to jest to miejsce. Bo mi się wydaje tak, jakbyśmy byli dużo wyżej od wody, chyba że jeszcze spory kawałek pojedziemy. Jest 17:25, 12 października i jeszcze mamy 26 stopni.
26 stopni.
Piękne słońce jeszcze świeci. Żyć nie umierać. Jakie to jest niesprawiedliwe, że jedne miejsca na ziemi mają tak wspaniałą pogodę o tej porze roku, a u nas już jest szaro, buro, ponuro, piece na fula już powłączane, a dzieci mi mówią, że od 2 tygodni słońca nie widziały. A to jest tylko 1000, ile może teraz 500 kilometrów.
1500 km.
No ale już wystarczy wjechać do Włoch i już jest słońce, nie? Nie trzeba aż na samą Sardynię, żeby słońce zobaczyć o tej porze roku. No ale jakby nie patrzeć, no to jesteśmy nad samą wodą, bo tu kawałeczek tylko. Tylko w tym momencie nie wiem, czy to jest na pewno ta miejscówka, którą Tomek nam wysłał, czy myśmy tu trochę pobłądzili.
To jest tu.
To jest tu? No to parkujemy jakoś.
Dlatego zostawiłem ci z tyłu, albo bo tu jeszcze oni, nie? Według tej pineski to jest to.
Tak, jeden za drugim parkujemy?
Chyba że tak, ale wydaje mi się, że lepiej w tamtą stronę, nie? Wzdłuż jest tyle miejsca.
Wyjściem tam.
No tak jak teraz.
No.
No, dobra.
Zaparkował, a teraz Mario chyba będzie tutaj wjeżdżał przed Adasia. No dzisiaj to będziemy mieć miejscówkę super rewelacyjną. O proszę, jak się zbliżają, jak się capną, to będzie tylko raz. Dobra. Ciekawe tylko, czy jest jakieś zejście do tej plaży. Trochę wysuszonych jest tutaj tych wodorostów, ale słuchajcie, są suche i nie śmierdzą, nie ma żadnego zapachu. Ale coś mi się wydaje, że przy brzegu też są w wodzie.
No, w pierwszej linii mamy te wodorosty i ta pierwsza linia jest taka trochę, no, tymi wodorostami zasłana. No i tak się prezentuje cała plaża. Trochę śmieci ktoś zostawił. Spakowaliśmy się tak na szybcika z Mariem z tamtej plaży, żeby tutaj jechać, bo Adaś z Betty na nas czekali, więc nie chcieliśmy już marudzić. I słuchajcie, muszę teraz ogarnąć jeszcze trochę kampera, bo na drogę wsadziłam po prostu wszystko do zlewu. Tu mam jeszcze trochę ubrań, które muszę poskładać. No i właściwie zaraz będę z tym wszystkim gotowa. Ale trochę bałaganu się zrobiło.
Ale zobaczcie, co mnie wkurza na niektórych miejscówkach. Zobaczcie, ile śmieci jest pozostawianych. I właśnie mówię, że biorę rękawice i pozbieram to, bo ludzie po prostu robią syf. O, stanęliśmy tu, no to już to pozbieramy, kurczę. O, zobaczcie. Nie ma tego dużo, ale wypiją wodę i po prostu tak zostawiają. Tak zostawiają i o. Zobaczcie. Zobaczcie. Więc już nam się nie chce przestawiać w inne miejsce, więc po prostu posprzątamy to. O, Asia już mi daje worek, ja tylko sobie rękawiczki jeszcze wezmę. Poczekaj, jeszcze rękawice wezmę, żeby tego nie... Zrobimy dobry uczynek dla ziemi.
Więc zaczynamy Insta Van Life, my, Bielski, Baluchy i Aga z Konradem Zafiro Sherry Camp. I jak co wieczór, posiadówka już jest.
Wyciągają tym takim papierem.
Joanno, jakie ty masz skromne kieliszki z aperolem.
To bardzo skromniutkie.
Bardzo skromniutkie, bo my tylko po jednym pijemy. Bo my tylko po jednym pijemy. Do tego oczywiście szykujemy sobie coś do jedzonka. A zobaczcie, będzie grill. Mamy tutaj naszykowaną kiełbaskę, mamy boczuś, mamy kaszaneczkę. To już to wszystko jest po części zapodane. Reszta tutaj czeka na kolejną partię. No i tak sobie właśnie będziemy spędzać dzisiaj czas. Posiedzimy, pogadamy, pośmiejemy się, jak to co wieczór. A później każdy grzecznie pójdzie do swojego kamperka spać. No to póki co tyle.
A i pewnie zobaczymy się rano, no chyba że wydarzą się tak niesamowicie ciekawe rzeczy, że będziecie musieli być świadkiem tego, a wtedy oczywiście włączę kamerę i wam to pokażę. Trzymajcie się.